25 lat minęło, chciałoby się rzec jak jeden dzień, ale ja naprawdę tak się czuję. Chociaż przez te 25 lat wiele się nauczyłam, to uważam, że cały czas mogę się rozwijać, ale dzisiejszy odcinek to jest taka porada, co chciałabym wiedzieć wcześniej, czego nauczyło mnie to życie i takie podsumowanie, jaka jestem aktualnie i chciałabym za parę lat odpalić sobie ten odcinek i sprawdzić, czy dalej mam takie poglądy, czy dalej jestem taką samą osobą. No i jeżeli jesteście ciekawi, czego nauczyło mnie moje życie, to zapraszam do dalszego oglądania. Zacznijmy chronologicznie, czyli od takich rzeczy, których nauczyłam się najszybciej, które stosuję do dzisiaj. No i to może być dla kogoś takie błahe, ale według mnie zmieniło naprawdę bardzo dużo w moim życiu. I pierwsza lekcja, której się nauczyłam, to ubieraj co chcesz. Przez bardzo długi czas wstydziłam ubierać się to, co naprawdę chciałam. Wybierałam czarne rurki, ramoneskę, trampki i w sumie wyglądałam jak wszyscy, bo wstydziłam się ubierać jakoś inaczej. Wydaje mi się, że dopiero w technikum zaczęłam tak kombinować, wiecie, jakieś spodnie w kratkę, jakaś bluza, taka szeroka, mocne usta i no różne rzeczy ubierałam, jakieś tam spódniczki, szerokie spodnie, byłam dresiarą, wiecie, sportowym świrem, chodziłam bardziej elegancko. No i w tamtym okresie tak bardzo dużo zaczęłam kombinować i powiem Wam, że to naprawdę dodało mi ogromnej pewności siebie i no zauważyłam, że jak ubiorę coś, co naprawdę sprawia, że czuję się fajnie, to przekłada się to na to, jaka jestem tak z zewnątrz, czyli jestem bardziej wygadana, jestem pewniejsza siebie, wyluzowana i wiem, że dużo młodych osób wstydzi się ubierać, bo nie wypada, bo co powiedzą inni i nie ubierają co chcą, tylko to, co jest aktualnie modne, albo to, co ubierają koleżanki. Ja uważam, że nauczenie się, wyrażanie się przez ubrania jest super. Mówię to w zwykłym czarnym golfie, bardzo wyrazistym, ale rozumiecie, o co chodzi. Ubierać co się chce i nie przejmować się opinią innych. Druga lekcja, której się nauczyłam, to rodzina nie musi być najważniejsza. Dużo osób mówi o tym, że rodzina jest najważniejsza, że nie wypada tak traktować bliskich. Ja też byłam takiego zdania, dopóki nie zrozumiałam, że osoby z bliskiego mi otoczenia rodzinnego traktują mnie jak, no nie powiem jak co, i czułam się przy nich źle, było to toksyczne towarzystwo. No i w sumie długi czas zajęło mi nauczenie się takiego stawiania granic albo po prostu odcięcie się, rozumiecie, że całkowite zerwanie kontaktu i nie bagatelizowanie swoich uczuć i nie sabotowanie swoich wyborów, no bo wiele osób uważa, że nie wolno tak robić, a ja jestem teraz zupełnie innego zdania i jeżeli nie służy nam ktoś z rodziny, to po prostu odciąć się od niego.
Przyjaciele nie zawsze chcą dla ciebie dobrze. Jest to lekcja, której się dalej uczę, bo ja tu jestem taka papla i wszystkim gadam od razu wszystko. O swoich jakichś problemach, intymnych sprawach, rozterkach, planach i potem jak coś mi nie wychodzi, to jest mi tak turbo głupio, że chwaliłam się komuś, a jednak wiecie, chuj strzelił. No i niektórzy nawet podświadomie mogą sabotować te jakieś nasze plany. I ja niekiedy nawet swojemu chłopakowi nie mówię o tym, co chcę zrobić, tylko dopiero jak zrobię, to o tym powiem i to nie jest na zasadzie, że ja mu nie ufam, po prostu zaczęłam stosować taką technikę, że jak chcesz coś zrobić, to to rób, a potem się tym chwal. No i dobierać sobie odpowiednie towarzystwo, bo przez jakiś okres czasu trzymałam przy sobie ludzi, którzy ja wiem, że mi nie życzyli dobrze, ale nie chciałam być samotna. I pomimo tego, że wiedziałam, że oni się nie cieszą z moich sukcesów, to ja im tak o tym mówiłam, byleby nie być sama. Jest to głupie, ale było to spowodowane tym, że ja nie umiałam być sama z sobą. No i właśnie ta lekcja trzecia, czyli przyjaciele nie zawsze chcą dla ciebie dobrze, jest, uważam, ważna w życiu. I jeszcze chciałam dodać, że przyjaźń może istnieć, ale jest trudniejsza niż związek. Uważam, że łatwiej wejść w taką relację z płcią przeciwną lub tą samą, no zależy jakie masz preferencje, i być z tą osobą w związku, niż znaleźć dobrego przyjaciela. Dajcie mi znać, czy wy jesteście takiego samego zdania. Nie bierz odpowiedzialności za czyjeś uczucia. Jest to lekcja, którą przepracowałam dopiero rok temu, ale ona takie uwolnienie mi dała, serio, na terapii o tym rozmawiałam z moją terapeutką, bo ja przez długi czas, jeżeli ktoś był zły, smutny, nie wiem, zdenerwowany, to ja te jego emocje brałam na siebie. Czułam, że muszę tą osobę pocieszyć, uspokoić, no ogólnie być przy niej, pomimo że ja tak naprawdę nie byłam, wiecie, powodem tych ich problemów, ale często się czułam właśnie taka odpowiedzialna, że okej, ktoś ma zły dzień, mój przyjaciel, partner, rodzina, to ja muszę stanąć na wysokości zadania i sprawić, by nie czuli się źle, a jak nie umiałam sprawić, by było im lepiej, to brałam tą całą winę na siebie i przez, no naprawdę ogrom mojego życia brałam to na siebie, a odkąd odpuściłam i zrozumiałam, że okej, Vanessa, jeżeli ktoś jest zły, ale no nie przez ciebie, to nie możesz się obwiniać, tak? To nie jest twoja wina, że ktoś dzisiaj ma akurat gorszy dzień i no uważam, że jest to jedna z najważniejszych lekcji, jaką przerobiłam w swoim 25-letnim życiu. Rodzice pierwszy raz są rodzicami i mogą popełniać błędy. Myślę, że tu nie muszę nic dodawać, ale powiem tylko tyle, że ja tej lekcji nauczyłam się niedawno.
I dopiero im tak zrobiłam się starsza i bardziej kumata, zrozumiałam, że to, że moi rodzice popełniają jakiś błąd jako rodzice, to dlatego, że oni są pierwszy raz tymi rodzicami i nie mogę ich winić za niektóre rzeczy. Więc tak, no jest to taka lekcja niby normalna, niby każdy powinien o tym wiedzieć, ale nie wszyscy to rozumiemy. Dobry związek to taki, w którym czujesz bezpieczeństwo. Mówienie szczerze o swoich uczuciach rozwiązuje 99 problemów, które tworzysz w swojej głowie. Stany lękowe i mówienie o zdrowiu psychicznym nie jest niczym wstydliwym. I o mój Boże, ja uważam, że jeszcze 2 lata temu lub 3 nie przeszłoby mi to przez gardło. No nie dałabym rady powiedzieć czegoś takiego, a uważam, że jest to bardzo ważne, by mówić o zdrowiu psychicznym i cieszę się, że nauczyłam się tej lekcji, czyli mówić szczerze o swoich takich emocjach, o tym, że ludzie mają właśnie depresję, stany lękowe i że nie jest to nic wstydliwego. I ja bym chciała, żeby jeszcze więcej osób o tym mówiło, bo okej, idzie to cały czas w górę, ta świadomość, ale dalej uważam, że w naszym kraju jest to na niskim poziomie, chociaż doceniam, że idzie to coraz w lepszym kierunku. Małżeństwo i dzieci wcale nie muszą być oznaką szczęśliwego związku. Życie bez używek jest o wiele lepsze niż z. Ja tej rzeczy nauczyłam się dosyć niedawno, no nie wiem, z 4 lata temu i żałuję, że tak późno. Naprawdę. Cieszę się, że jestem na etapie swojego życia, gdzie nie muszę brać, pić czegokolwiek, by się dobrze bawić i umiem spędzać czas sama z sobą. Moje życie nie wygląda od weekendu do weekendu, tylko jest cały czas, cały czas po prostu, no nie? Bo ja kiedyś zaczynałam swoje życie czwartek, piątek, kończyłam w poniedziałek, a potem byłam smutna, tylko pracowałam, spałam i nie umiałam się doczekać znowu weekendu, by wiecie, i polecieć w bailando, którego potem najczęściej się żałowało. Większość ludzi jest zaburzona i nie zdaje sobie z tego sprawy. No i to jest taka rzecz, którą zrozumiałam też dopiero jak poszłam na terapię i jak zaczęłam się interesować tą psychologią. I uważam, że to jest dobre, że to zrozumiałam, bo wiele rzeczy potrafię sobie wytłumaczyć. Wydaje mi się, że dzięki temu jestem taka bardziej empatyczna i zrozumienie, że drugi człowiek żyje pierwszy raz, najprawdopodobniej nie miał czegoś w dzieciństwie, wiecie, jakieś traumy, złe doświadczenia mogą wpływać na to, jak on teraz reaguje i tłumaczenie go sobie jest naprawdę o wiele lepsze niż sabotowanie i jechanie go. I ja tego się nauczyłam właśnie na terapii i też w moim związku zrozumiałam, że to, że drugi człowiek jest taki, jest wynikiem tego, co on przeszedł i skoro ja wiem to o sobie, to czemu mam nagle zapominać o tym, że druga osoba jest taka sama? Mam nadzieję, że rozumiecie, o co chodzi, ale jest to świetne narzędzie, by mieć je właśnie w relacjach z ludźmi.
Nie musisz przebywać z ludźmi, którzy mają na ciebie zły wpływ. Zbilansowana dieta, regeneracja i sport to będą trzy kluczowe rzeczy, które pozytywnie wpłyną na twoje życie. Ja jestem przeogromnie wdzięczna, że odkryłam siłownię i gdy ja dojrzewałam, zaczęły pojawiać się takie kanały jak WK Dzik, Kaja Soboń, Szmeksy. Serio, te osoby uważam, że bardzo zmieniły moje życie i to, że zdecydowałam się wejść na taką drogę, nauczyło mnie ogrom dyscypliny, zrozumienie, że no zdrowie ma się tylko jedno i tylko jedno jest życie i trzeba je jak najbardziej doceniać. Nie ma nic fajniejszego niż wypoczęta głowa, zregenerowane ciało, zdrowa dieta. Serio, ja uważam, że takie dbanie o siebie, o te trzy aspekty wpływają na resztę życia serio pozytywnie. Jak ja sobie przypomnę, że ja na przykład nie spałam całą noc, szłam do roboty, a potem jeszcze szłam na imprezę i wiecie, jadłam byle jakie żarcie, w ogóle nie piłam wody, jadłam cały czas maka. Ja byłam taka zła, ja byłam w ogóle taka smutna, zakompleksiona, no naprawdę bardzo źle wspominam ten okres i to, że nauczyłam się właśnie uprawiać jakikolwiek ruch, gotować sobie, dbać o ten sen, to jest serio, to jest taka rzecz, za którą ja jestem tak wdzięczna, bo nie byłoby mnie na tym miejscu, gdybym te parę lat temu nie odpaliła sobie jakiegoś filmiku na YouTube'a i nie poszła na siłownię. Naprawdę jestem przeogromnie wdzięczna, że w wieku 25 lat mogę powiedzieć, że jestem zadowolona ze swojej sylwetki, swojego życia, swojego zdrowia. No, chociaż z tym zdrowiem jest jak jest, ale wiecie, mogłoby być gorzej. I że naprawdę wiem, kiedy moje ciało jest zmęczone, czego potrzebuje, no bo niewiele osób w ogóle wie, jakie ma potrzeby i to jest przerażające. No, więc każdej oglądającej osobie polecam iść na siłownię, na taniec, na pływanie. Mamy nowy rok i serio to może być taka rzecz, która odmieni twoje życie o 180 stopni. I mówię to jako osoba, która naprawdę to przeszła, która odmieniła swoje życie tylko i wyłącznie dlatego, że obejrzała filmik i poszła na siłownię, zaczęła ćwiczyć. Wiadomo, na początku to kaleczyłam. Chodziłam na tańce, pływałam, ćwiczyłam. Ja zawsze byłam w miarę aktywnym dzieckiem, ale to nauczyło mnie serio takiej dyscypliny, to liczenie kalorii. Naprawdę jest to taka rzecz, o której mogłabym cały czas mówić, bo to tak bardzo pozytywnie wpłynęło na moje życie, że sobie nawet tego nie wyobrażacie. Ja sobie przypomnę te rzeczy, które się działy przed tym, to tragedia. A teraz serio, jestem szczęśliwa, że jestem w tym miejscu, w którym jestem i że cieszę się po prostu tym, że mogę i zrobić trening, że zjem sobie ryż z kurczakiem, że odpocznę sobie, że będę spała 8 godzin i ja wiem, że dla kogoś to mogą być takie błahe rzeczy, ale no wydaje mi się, że najważniejsze jest doceniać takie drobnostki i wtedy człowiekowi się żyje o wiele łatwiej. Nie zawsze masz rację. Jest to lekcja, którą nadal muszę przepracować, bo na razie ona jest na taką trójeczkę, a chcę, żeby to była piątka z plusem. Ale Coraz bardziej to rozumiem, okej? Nie zmienisz czyjegoś życia. Nieważne, jak bardzo będziesz się starać, jeżeli ktoś nie chce przestać pić alkoholu, brać jakichś narkotyków, jeść źle, nie chce zadbać o swoje zdrowie psychiczne, to tego nie zrobi, a ty będziesz tylko bezsensownie swoją energię wykorzystywał na to, na co tak naprawdę nie powinieneś. I to jest taka rzecz, której ja też cały czas się staram nauczyć tak w 100%, bo to jest trudne, gdy widzisz, że twój bliski pije, nie dba o siebie, no jest to coś okropnego, ale mówienie mu cały czas w kółko jedno i to samo jest po pierwsze męczące. Czujesz ogromną frustrację, jesteś zły, że twoje słowa i czyny nie mają wpływu na to, co on robi, ale gdy ludzie nie wezmą odpowiedzialności za siebie, za swoje zdrowie, za swoje życie, to nikt inny za nich tego nie zrobi. Rozumiecie, że dana jednostka musi chcieć tego, musi widzieć problem i dopiero wtedy jest w stanie coś zmienić. No i też w sumie, no mówię to na własnym przykładzie, no za mnie nikt nie poszedł na tą siłownię, za mnie nikt nie przestał pić, to po prostu była moja decyzja, moja świadoma decyzja, bo wydaje mi się, że no trzeba umieć rozmawiać tak z samym sobą, by to pojąć, a nie wszyscy lubią rozmawiać sami z sobą, to jest bardzo smutne, no ale no niestety. I uważam, że to też jest jedna z ważniejszych lekcji, bo bardzo dużo energii poświęcałam na to, by układać komuś życie, a ta osoba w ogóle tego nie chciała. Luksusowe ubrania nie wyleczą twoich kompleksów. Zakupoholizm to nałóg jak każdy inny. Masz czas, tylko tobie się nie chce, jest to okej, odpocznij. I no powiem wam, ja kiedyś nie umiałam odpoczywać, ale w końcu się nauczyłam. Odpoczywam tak, by nie mieć wyrzutów sumienia i o mój Boże, no jest to świetna rzecz, którą zrozumiałam i polecam to każdej osobie. Chociaż uważam, że gdyby nie okres w życiu, gdzie ja dosłownie miałam zapisane co do minuty, co ja będę robiła, bo ja nie mogłam usiąść i sobie tak siedzieć, nie? Tak sobie, o, chillerka. No nie mogłabym, bo bym dostała na łeb i uważam, że ten okres był super, bo nauczył mnie dyscypliny, ogólnie prowadzenie dziennika, planowanie i bycie taką zdyscyplinowaną, skupioną. No była to super rzecz, ale w którymś momencie życia było to bardzo toksyczne i w sumie nie miało to potem już na mnie dobrego wpływu, no ale gdyby nie ten etap, no to nie mogłabym powiedzieć, że nauczyłam się właśnie <laughs> tego, by odpuszczać, odpoczywać, więc no może trochę wyklucza jedno drugiego, ale uważam, że musiałam przeżyć te dwie rzeczy, by właśnie móc powiedzieć o czymś takim. I tak, odpoczynek jest bardzo ważny, pamiętajcie o regeneracji i nie ciśnijcie się za to, że jesteście zmęczeni, bo macie prawo być zmęczeni, to nie jest nic złego, to nie jest nic wstydliwego, to jest jak najbardziej w porządku.
Nikt się nie domyśli. I tak, to jest rzecz, którą zrozumiałam dopiero przy moim partnerze, który zaczął mi mówić, że Vanessa, ja się nie domyślę, o co ci chodzi, ty mi musisz powiedzieć. I no, to jest trudne mówić o tym, co się myśli, co by się chciało, żeby ktoś myślał, ale no, jest to bardzo ważne. I to jest ogromny apel. Nikt się nie domyśli. Nieważne, jak bardzo byście chcieli w swojej głowie, żeby ktoś się domyślił, on się nie domyśli z drugim człowiekiem. I no, zrozumiałam to też dosyć późno, no dopiero przy Patryku, ale jest to ważna rzecz. Naprawdę, zwłaszcza jeżeli chodzi o relacje, czy związkowe, czy przyjacielskie, jest to bardzo ważne. Nie wszyscy cię będą lubili, ale to nie znaczy, że jesteś złym człowiekiem. Oczekuj tyle od drugiej osoby, ile samemu możesz mu zagwarantować. Nie porównuj się do ludzi z social mediów, do ludzi tobie nieznanych, nawet do znajomych się nie porównuj, porównuj się do siebie z wczoraj. Nie wtrącaj się do konfliktów, które cię nie dotyczą. Nadal mam z tym problem, bo ja uwielbiam być adwokatem diabła. No naprawdę, ja po prostu uwielbiam wtrącić swoje 5 groszy, chociaż nie zawsze powinnam, albo nawet jak powinnam, ale nikt mnie o to nie prosił, to nie powinnam tego robić. I ja się uczę, uczę się dalej, ale chciałam o tym powiedzieć w tym odcinku, bo może to komuś też otworzy oczy, tak jak mi to otworzyło, że nie wtrącaj się. Jeżeli coś ciebie nie dotyczy, nie wtrącaj się. To zrozumiałam dopiero przy Patryku, że możesz być szczęśliwa, nie mając milionów na koncie, ale mając zdrową relację. Nie musisz mieć drogich samochodów, drogich torebek, wszystkiego, co jest drogie, przepych, wakacje co chwilę. Nie musisz tego mieć, a możesz być szczęśliwa, mając zdrowy związek, super przyjaciół, zdrowie, pasję. Robić rzeczy, które ci sprawiają radość, jak głupie czytanie książki i docenianie tego. Ja kiedyś byłam taką osobą, co była bardzo skupiona na pieniądzach. Kupowałam drogie ubrania, by pokazać się innym. Wydawałam wszystkie swoje pieniądze, które no tak naprawdę w sumie ich nie miałam, ale jak coś mi się udało odłożyć, to na jakieś drogie buty. Naprawdę ja miałam 1000 butów. I było to głupie. I ja uważam, że to jest w ogóle próżne. I zrozumiałam to niedawno, że można być szczęśliwym bez tych wszystkich rzeczy, ale jak nauczymy się doceniać to, co mamy teraz, to będziemy jeszcze szczęśliwsi, gdy osiągniemy coś więcej. I to nie chodzi o to, by, nie wiem, nie dążyć do kupienia samochodu czy domu. Nie o to mi chodzi, ale chodzi mi o to, by doceniać i cieszyć się z tego, co się ma teraz, co takiego nienamacalnego, też się bardzo z tego cieszyć, jak właśnie poczytanie książki, regeneracja, nie wiem, wypicie kawy w jakimś fajnym miejscu, tak jak ja teraz jestem na weekendzie w górach i jestem taka szczęśliwa. No serio, dzisiaj 4 godziny sobie łaziłam po prostu po górach, po jakichś tam miejscach, bo nie mam tego na co dzień, nie mam takiego czasu wolnego i byłam taka zmęczona, ale tak bardzo szczęśliwa, że mogłam iść na ten spacer. I no moje życie, nie chcę powiedzieć, że było jakieś turbo trudne, no było wyboiste i stąd te 25 lekcji, które chciałabym przekazać komuś z Was. Może ktoś z Was będzie się chciał zagłębić w rzeczy, w które poruszyłam, albo otworzą komuś oczy. No, jestem ciekawa, jakie Wy macie przemyślenia, tak, na jakim etapie jesteście swojego życia. Dajcie mi koniecznie znać. No i co? Możecie życzyć mi wszystkiego najlepszego. 100 lat wani. No i widzimy się w następnym odcinku. Bye!